Patrzcie, jaką bluzę dostałem z Glovo. Taka niespodzianka dla dobrego kuriera. Dzisiaj ogólnie może być dzień ciężki, no bo 15 minut nie miałem żadnego zamówienia, teraz dostałem KFC i właśnie po nie lecę. A ty zostaw komentarz Yamaha na dobre rozpoczęcie odcinka. Szczerze to wziąłem najlepszą godzinę do pracy. 16, największe korki, dla mnie bomba, gdzie się fajnie jeździło. No i elegancko pod same KFC. Rzuć mi ten luz jeszcze, choleru. Dobry.
Masz Glovo czy Ubera?
Glovo.
To i to.
Co to jest?
To jest bubble tea.
Bubble tea, dobra. Fajną mam bluzę? <laughs> Oryginalna. Ej, policja to jest dobra. Oni tutaj przejeżdżają pod prąd na bombach, później wyłączają bomby i sobie gdyby nigdy nic jadą. A, oni się chyba tu zatrzymują, żeby suszyć. Albo czekają, żeby mnie zatrzymać. <laughs> Tego to nie chcę. A, dobra, jadą sobie na komisariat, git, niech se jadą. Ale ruszajcie się, Jezu, takie ciamajdy jeżdżą, masakra. No muszę to ominąć, bo no nie da się inaczej. Tu też jakaś Yamaha? Dobrze widzę? Wiecie, co jest w ogóle komiczne? Że w takich chopperach wydechy są tak głośne, a policja nie zatrzymuje dowodów, nie? Za to. Weź mi wytłumacz, jaka jest tu sprawiedliwość. Ty zrobisz sobie delikatny przelot z motocyklu i już dowód leci, nie? Dobra, chyba będziemy to omijać tą stroną. Dobra. Jedziesz? Się wpierasz, a później się patrzysz. Co za gościu. <laughs> Się dziadki wystraszyły. Dobra, full maneta. Ale podrywa go! Ej, ja na sporcie jestem, ja nie mogę na sporcie jeździć, tak szybko ruszać, bo normalnie będę tu gumował. Ej, ale ładny Golf GTI, kurde. Ładna fela siedziała, naprawdę. Ja bym jeszcze szyby przyciemnił i car audio wsadził. My tu śmiechy, chichy, a ja się obawiam, że zamówienie kolejne mi już nie wpadnie. Jak tyle czekałem na jedno, nawet tym McDonaldem nie pogardzę, serio. Patrzcie, jaki tu w ogóle skurzony jest ekran już. Ja pierdzielę, to jest masakra. To te moto się kurzy od samego patrzenia. Dobry. Hopa i hopa, wszystko. Również do widzenia. Ale wam powiem, jest tak gorąco. Nie chciałem jechać w krótkim rękawku, bo strasznie wieje, a na to wychodzi, że mogę jechać. Karczma Senkata. A, tylko polędwiczki, już się wystraszyłem, że ktoś pizzę zamówił. Tak, Majek znowu chciał pojechać bez kluczyków. To nie jest MT-09. Nie wiem, czy w ogóle wiecie. MT-09 jest system bezkluczykowy. Normalnie masz tu takie pokrętło, kluczyk masz w kieszeni, tu se przekręcasz i odpalasz moto. Na Glovo byłoby to mega fajne, nie? Pewnie nie musiałbym po prostu machać kluczykiem, tylko miałbym go cały czas w kieszeni. Uhuhu. No teraz to wieje, ale jak stoisz, to strasznie jest ciepło. Niedługo zobaczycie film z KTM-a, tylko muszę tablicę wymienić. Druga tablica, nie, teraz będzie już trzecia tablica. Pierwsza mi odpadła i się pogniotła, druga mi też odpadła, i teraz będzie trzecia. Ej, Glovo to, tak?
Słyszeliście, jak długo kręcił? Wiecie, z czym jest to spowodowane? Że jak raz na krótko go odpalisz, to jakby zaleje go trochę i potem musisz długo kręcić, żeby te paliwo przemieszało i dopiero odpala, nie? Co to jest za jazda na hamulcu? Gdzie tam generalnie chyba 27 stopni jest, ale w słońcu to będzie z 30 jak nic. Tutaj w poprzednim odcinku <laughs> wylatywałem z zakrętu i policja. Dzisiaj na szczęście nie. To jest piękne, nie? My staniemy tak jak ostatnim razem i zapalimy awaryjne. Ja muszę zrobić to w ten sposób. Zakręcić stacyjkę, włączyć awaryjne i wyciągnąć kluczyk. I teraz awaryjne świecą. Ten cały Caesar to chyba jest tutaj u góry, jak dobrze pamiętam. A jednak nie. A nie, tutaj faktycznie. Ja mam tu dobrą pamięć. Dzień dobry. Proszę bardzo, wszystko. Dziękuję, do widzenia. Tu i teraz. O jejku. Chyba na początku był taki chwilowy zjazd tych zamówień, że nic nie wpadało. Cześć. A teraz nagle wpadają. Ma być piękne brzmienie, ale jak wymienimy wydech, będą się tutaj alarmy załączały. Czy mnie wypuści? Wjeżdżamy na rynek, porynkować trochę. Jest spora szansa, że nam złączy to zamówienie z jeszcze jednym. Glovo ma taki tupet. A, jest gotowe, to tam nawet nie ma stresu. Cześć, ja po Glovo. Dzięki. Teraz chwila prawdy, czy mi wpadnie? Nie wpadnie, dobra. Te moto jak jest takie w oryginale, to jest w sumie chyba najlepsze na jazdę po rynku, bo jest ciche po prostu, widziałeś, tam się nikt nie obraca, nie ma żadnych przypałów, więc jest git. A ja się dziwię, co mi jest tak ciepło? Patrzcie, centralnie po mojej prawej w kask bije słońce. Szarpie strasznie ta trakcja. On chce na te koło wyrywać, ale no dobrze, że nie jeżdżę na tym sporcie, bo no w centrum miasta gumować, no ciekawie by było, naprawdę. Ła, kurwa! Panie prezydencie miasta Rybnik, proszę ogarnąć tą ulicę. O, co to za wariatka? No MT-125, kurde. I rzadko się spotyka w ogóle kobiety na motocyklach. Chyba to mówiłem. Jak są tu jakieś kobiety motocyklistki, dajcie znać. Musimy ominąć tą taksówkę, bo będzie chłop tutaj 3 dni jechał. Tu tak bez koreczków o tej godzinie. Szok i niedowierzanie. Tutaj jest zawsze tych samochodów po brzegi. Elegancko. Tutaj korek. Te korki to się robią z dupy tak naprawdę. I tam jest droga przejezdna. Jak ty mnie nawigacją znowu zrobisz w balona, cię kur... odinstaluję. Ja rozumiem, gdybym jechał tu na KTM-ie, ale na MTK-u to się gorzej tu jedzie. O, je w liście. Bardzo fajna, przyjemna droga. Pół Rybnika objechać za 10 zł. Nieźle. Dobry. I wszystko. Siódemka, no. No. A to tak bardziej zajawkowo, nie? Dostaliśmy pierwsze zakupy na tym motocyklu, składające się aż z 12 pozycji. No, 4 razy Red Bull. No, dzień bez energetyka dniem straconym. Aaaa, jaka droga! A wy pijecie energetyki? Dajcie znać w komentarzu.
Delikatna guma jeszcze nikogo nie zabolała. W ogóle jest sprawa, widzowie, czy wy byście chcieli mnie zobaczyć w dużym mieście? Wiecie, jakiś Kraków, Warszawa, Wrocław, Trójmiasto. <laughs> Ma jakby zwiedził pół Polski. A, zamówienie gotowe za 8 minut dopiero. No nie gadaj, że ja mam pajęczynę na moto, no wstyd. Patrz, jaka pajęczyna. W ogóle jak to moto wygląda. To są wszędzie robaki po prostu od tej jazdy. Takie standardowe, nieduże zamówienie. Robimy zdjęcie paragonu i potwierdzamy odbiór. Ja się zastanawiam, jak przy 30 stopniach będę sobie radził na moto. Jeżeli jeździcie na moto, dajcie cynka w komentarzu, jak sobie radzicie w lato, czy jeździcie na zdrapkę, czy macie jakieś sposoby. Patrz, mam strzałkę warunkową, zdążę ominąć go? Oczywiście. I to jest piękne w motocyklach. Coraz dziwniejsze te bloki budują bez kitu. Dobry. Wszystko. Również do widzenia. Ale czuć pieniądz w tej klatce, naprawdę. Nowe budownictwa to robią robotę. O nie ma zamówień. Łaskawie po 15 minutach siedzenia na dupie dostałem maka za całe 8 zł. Co to jest za motocykl? Zontes. To jest jakiś Chińczyk, czy to jest jakaś marka? Jaka pajpa w ogóle? To jest 125? Chyba 125. Niby dwie kanapki, timer 10 minut. Zobaczymy, w jakim czasie nam to zamówienie wydadzą. Minuta 46, tyle czekałem na to zamówienie, także nie ma źle. Niecałe 2 minuty oczekiwania, całkiem dobry czas, patrząc na to, że chyba wczoraj jeden kurier z Uber Eatsa czekał pół godziny, dzwonił na dzwonek cały czas, była taka afera, tam się w maku sadzili, że przecież oni te zamówienie robią, a nie siedzą i nam zabrali ten dzwonek i po te zamówienia do środka musieliśmy przychodzić. No ale wiadomo, klient zawsze jest na pierwszym miejscu, kurier może poczekać. Jeszcze takie praktyki robią w McDonaldach, klikają, że zamówienie już jest wydane, a w rzeczywistości nawet nie jest przygotowane, nie? Żeby sobie czasy zbijać. To tak przesranie wygląda, jak ktoś dojeżdża do tego ronda i masz wrażenie, że ci wyjedzie, a on tak po prostu sobie dojeżdża, nie? Nie jedziemy do tego pana Ukraińca, co na R7 byliśmy? Bardzo prawdopodobne to jest. Dzień dobry, kurier Glovo, jestem już pod domem. Dzięki. A jednak to jest ten klient. Dobry. Wszystko. No ale już KFC za 15 zł, no to już się opłaca jechać. Widzę, ktoś Xboxa kupił. Będzie grane. Był Xbox i nie ma Xboxa. <laughs> Gościu z prawego pasa prosto! No, takich rzeczy to się w Rybniku nie spodziewałem. Glovo 853. Dziękuję. Do klienta 6 km, dlatego taka kwota była. Od zatankowania zrobiłem 201 km i zostało nam już końcówka paliwa. Dzisiaj mamy przejechane już 21,5 km. Sprawdzimy na koniec, ile zarobiliśmy, ile przejechanych kilometrów i po prostu podzielimy nie kwotę przez godzinę, a kwotę przez kilometry i zobaczymy, ile nam wychodzi z kilometra. Jak będzie wychodziło gdzieś złoty 50, to jest tragedia. Zimę się robi czasami po 3, 3,50 za kilometr. Przejeżdżasz 100 km, zarabiasz 150 zł, przejeżdżasz 100 km, zarabiasz 300, 350. Jest różnica? No zajebiście duża jest.
Ale go zostawiliśmy w tyle. Czekaj, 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 bo jest warunkowa jeszcze. Czy zdążymy? <laughs> To się nazywa Game Changer. To, co motocykliści najbardziej uwielbiają, kiedy jest przejazd zamknięty. No i widzisz, bo to w taki sposób jesteś pod światłami. Ale poleciał. Brawo dziadek, brawo. 1500, 3000. Ludzie to się nie nauczą. Jak jest czerwone światło, to się nie jeździ. Klient, żeby nie robić mi przykrości, to napisał nie czwarte piętro, tylko najwyższe. Dobry. Wszystko. Czwarte piętro to jest jednak przesada. Duży Ben. O! Będziemy weryfikować klienta, czy jest pełnoletni. Idzie jak burza! Dostawa została zaktualizowana. 4 minutki do gotowego zamówienia. Patrzcie, ze 60. Te heble są bardzo mocne, ale i też bardzo drogie. Wyobrażacie sobie, jakbym miał tak jechać? 50 w mieście, tyle ile trzeba, to jest jakbyś normalnie stał w miejscu, nie? A jak dotrwałeś do tego miejsca, to napisz w komentarzu Ben. Patrzcie, jak sobie mogę zajebiście skrócić drogę na moto. Zamówienie nawet gotowe. Ja mam glovo do odebrania. 4, 5, 6. To są dwie części.
No, bo tam były 5 czteropaków.
5 czteropaków? To jest 20 piw. Ja nie wiem, jak to tak szaleje w środku tygodnia. <laughs> Ciężkie to strasznie. Ja bym się cieszył, gdyby klient był poniżej 18 i te zamówienie byśmy zanulowali, byłoby nasze. 20 piw? To mamy ile? 10 kilo? Plus jeszcze Coca-Cola, jakieś słodycze. Na bogato. I to jeszcze na czwarte piętro wycieczka z 20 piwami XD. Szczerze to mnie zawsze zastanawia, co tacy ludzie mają w głowie, żeby zamawiać tyle alko w środku tygodnia. Nie wiem, urlop, wolne czy zauzależnienie. No i klient podał zły adres. Ja sobie na niego tutaj zaczekam. No i klient nie odbiera. Klient ma jeszcze 2,5 minuty. Odpisał mi, że pomyliłem niby adres, to on pomylił adres. Ja jestem tutaj, a on mieszka gdzieś na końcu tej ulicy albo w ogóle w innym kierunku. Wracać się nie będę, bo ja nie mam za to płacone. Dzień dobry, kurier Glovo. Ja panu to wytłumaczę. Ja dostarczam zamówienie tam, gdzie jest pineska, nie tam, gdzie pan zapisze adres. Ja jestem tutaj, gdzie jest ta pineska zaznaczona, więc ma pan dwie opcje. Albo tutaj za chwilę przyjdzie po to zamówienie, albo po prostu będzie anulowane, bo ja się wracać nie będę tam, bo oni mi za to nie płacą niestety. Ja niestety nie mam wpływu na to, jak to wszystko działa, bo mnie potem system nie przepuści, żeby to zamówienie po prostu zakończyć, także musi mnie pan też zrozumieć.
Nie jest pana wina. To pan położy, co postawi na chodniku, bo ja sobie przełożę. To nie pana wina, no.
Ja to wiem o tym. Sekcję komentarzy zostawiam dla was, co o tej całej sytuacji myślicie. Niestety skończyło się robienie z kurierów piesków, że będzie jechał tam, wracał, skakał. Nie. Od 16 do 18 zrobiliśmy 35 km, zarobiliśmy 83 zł, 41 na godzinę.